Proszę przedstawicieli Zespołu Szkół Rolniczych w Powodowie. Zapraszam. I tradycji musi stać się zadość. Do miasta wesela i do miasta radości, które będzie trwało cztery dni, a może i więcej. Pan burmistrz przekaże klucze, symboliczne klucze do tego miasta.
Tu, do przodu.
Proszę o zabranie głosu.
My, burmistrz sławetnego grodu Wolsztyna, wiadomym wszystkim czynimy, iż dzień trzydziestego kwietnia roku pańskiego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego na fest dziadek naszych, a żaków obrany był został i jako taki przez wszystkich mieszkańców traktowany być musi. Zgodnie ze starym, chociaż, chociaż młodych serc obyczajem, dzień ten krotochwilny radością, śpiewami, a żarty rozlicznymi rozbrzmiewać winien, co młodości przywilejem odwiecznym było. Czego dojrzałość poważna uczynić niezdolna, to płocha młodość dziś uczynić można. Tę maksymę na myśli mając i nią się kierując, dzień trzydziestego kwietnia dniem żaków obwieszczamy, a iżby zaufania naszego, rajców naszych i współobywateli dowieść, klucze grodu na ten czas w ręce żaków zdajemy, co by się w sprawowaniu władzy grodzkiej sprawować mogli, porządku w mieście i praw poszanowanie na względzie mając. Przyjemnych dzisiaj wrażeń, dużo radości, dużo wesela, wszystkiego najlepszego. Prosimy. Czy wręczamy też ten, ten ekle? To nie.
Przekazujemy ten klucz w nadziei, że nam go oddacie.
Nie, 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 niektórzy myślą, Niech Pan Bóg te szaty w urzędzie nie pójdzie otworzyć, jak ja
Cześć i klucze od naszego grodu, my, żacy, obiecujemy solennie i godnie piastować powierzony nam urząd, a czynić jak następuje. Primo, przyoblec się w strojne szaty. Sekundo, zabawiać całą społeczność uciesznymi żartami, miłym dla ucha śpiewem, wesołymi pląsami. Tercis, zakazować smucić się, a surowe karać płaczki i mazgaje. Quarto, szanować prawa i wedle nich czynić.
Musicie Państwo właśnie podejść do wagonika, żeby wręczyć nagrody.
Gratulujemy, no
Przez okienko, tak? Wszyscy zaglądają do okienka.
to wam jeszcze goręcej, nie? Wszystkiego dobrego. Fajno. No, gratuluję.
Brawa, brawa, brawa dla tego pociągu.